Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, a witam się z Wami z Londynu. A jestem tutaj, ponieważ po prostu wymieniłam się lotem. Lot był nocnym lotem. Na lotnisku byłam już o godzinie dwunastej w nocy. Na miejscu wylądowaliśmy gdzieś około godziny siódmej trzydzieści, a teraz aktualnie jest dziewiąta. Zdążyłam tylko właśnie się przebrać, zakręcić włosy, no i zaraz ruszam do miasta. Mój chłopak właśnie gorąco zachęcał mnie do tej wymiany i powiedział, że po prostu zorganizuje mi jak najlepszy właśnie tutaj pobyt. Kusząca propozycja, natomiast ja i tak czy inaczej chciałam właśnie tutaj przylecieć i przywiozłam też ze sobą tutaj w pudełeczku. Już możecie wiedzieć, co tutaj się znajduje, mój produkt, ponieważ postanowiłam e, zrobić tutaj właśnie zdjęcie na Instagrama i serdecznie również Was zapraszam na Insta, e, żeby właśnie zobaczyć e, efekty sesji. Jestem ciekawa, kto z Vlogmasu z zeszłego roku pamięta, co było właśnie tam w tym miejscu, gdzie teraz Marc Jacobs. Ja już dotarłam do centrum, jest godzina jedenasta i właśnie dotarliśmy do naszego e, pierwszego punktu, czyli Christopher's na śniadanie, na nasze ulubione e, tosty francuskie. Nasze śniadanko właśnie już dotarło na stół, więc my będziemy się teraz zajadać. Wow, słuchajcie, coś niesamowitego. My właśnie zmierzamy do miejsc, w których chcielibyśmy zrobić zdjęcia ciastek. I zobaczcie, jakie piękne słońce wyszło. Właśnie dotarliśmy do naszego miejsca docelowego, czyli pod Big Ben. I będziemy działać ze zdjęciami.
Dobra, kilka fotek pod Big Benem zrobionych. Trochę wyglądają inaczej niż jakie chciałam wykonać. Niestety ciężko to zrealizować, to co miałam akurat w głowie. No ale i tak myślę, że coś wybiorę z tych, które wykonałam. A teraz idziemy pod London Eye. No zobaczcie, ciasteczka prosto z Dubaju przyjechały ze mną właśnie tutaj do Londynu i mają się dobrze. Już się nie mogę doczekać, aż... Zobaczcie, ktoś tutaj się czai na to ciastko. Chcesz? Ale my musimy najpierw zdjęcia zrobić, później możemy się podzielić. Sami byśmy chcieli je zjeść. Widzicie, nawet ptaszkom się te ciastka e, spodobały. Dobra, fotki mamy zrobione, jestem z nich zadowolona, chociaż będę musiała zgrać je na komputer i zobaczyć, jak to tam wszystko wygląda. Mam nadzieję, że wpadniecie na Instagrama moich ciasteczek i zostawicie tam po sobie ślad. Będzie mi bardzo miło. A też w ogóle chciałam Wam powiedzieć troszeczkę, jak przebiegł tutaj lot do Londynu, ponieważ tak jak zauważyliście, ja całą noc leciałam, tylko weszłam do domu, przebrałam się, zrobiłam włosy i wyszłam na miasto. A sam lot przebiegł bardzo fajnie, był to nocny lot, więc zazwyczaj te nocne loty są spokojne, ponieważ no, pasażerowie są zmęczeni, e, chcą się wyspać. A w załodze, e, słuchajcie, poznałam dziewczynę, e, która e, oglądała właśnie moje filmiki, przygotowując się do e, dnia otwartego właśnie na rekrutację Emirates. Więc serdecznie Cię pozdrawiam, jeżeli to oglądasz. Bardzo, bardzo, bardzo miło mi się z Tobą pracowało. I tak na marginesie dodam, że e, byłaby ona chętna właśnie wziąć udział w jednym z moich odcinków, więc mam nadzieję, że niedługo to zrealizujemy. Dobra, to foteczki mamy porobione, więc teraz deszczowo, czyli uroki Londynu. Ale już mi deszcz w tej chwili nie przeszkadza. Szybko weszłam do Primarka, ponieważ e, mam pewien outfit na jedną miejscówkę, do której się wieczorem wybieramy. No i coś potrzebowałam pod to, dlatego tutaj szybciutko o, kupuję sobie taką koszuleczkę. Właśnie idę do kasy i później Wam się pokażę w całej okazałości.
To za Bożenę, miłośniczkę marcepanu. Mmm, dobry. Ciekawy smak. Specjalnie szukam butów dla mojej siostry, o które mnie prosiła. Widziałam, że są dostępne w Anglii, ale niestety nie ma rozmiaru. My właśnie wylądowaliśmy w restauracji na zakończenie naszego e, wspaniałego dnia. I tutaj za chwileczkę e, przy naszym stole e, szef będzie na naszych oczach gotował. I odzywam się do Was teraz, bo później słyszałam, że może być za głośno, więc życzę Wam Miłego oglądania. My już zasiedliśmy przy naszym stoliku, właśnie dostaliśmy menu i zaraz będziemy zamawiali i właśnie tutaj szef na samym środku będzie dla nas gotował nasze zamówienie. Mój chłopak już tutaj wcześniej był w tej restauracji. So what you recommending? What you said we ordering? Bo ja mu powiedziałam po prostu, na nim polegam, ja tylko sobie wybrałam black coda dla mnie i później what is this? Fillet?
Filet, filet mignon.
And then?
Uh, hibachi rice.
Okay. So basically, so you say that it works when you order something from here, it gets with all these.
Yes.
Okay.
And these are the additional stuff you could add to it. So we're gonna get hibachi rice.
Okay. Okay.
And we're gonna get, for starters, chicken gyoza or gyoza, however you pronounce it.
And you said sushi something?
Oh, and California rolls, wherever, yeah, right here. And also we'll get the black coconut ice cream. So the black is um charcoal, which we had like in a different place before.
A jeżeli chodzi o drineczki, no to tutaj za dużego wyboru nie ma, natomiast ja postawiłam na passion fruit martini. Pornstar martini.
The hibachi miso pod.
Miso for her?
Yes. And for me, filet mignon. And with the,
To całe show będzie się odbywało, jak kucharz będzie przyrządzał nasze dania główne, a tymczasem zaczynamy od przystaweczki, czyli naszych pierożków. Dobra, specjalnie dla Was teraz próba pierożka. Biorę sobie tutaj jednego, zamoczę sobie w sosie. Mmm, pycha! Tak się prezentuje w środku. What is inside?
it should be chicken.
Chicken.
Yeah.
W środku jest kurczak. Przepyszne. Kolejna przystaweczka sushi, ale prezentuje się pięknie. To jest California Maki. Dobra, teraz próba sushi.
This onion on fire. This onion on fire. Mm. Butterfly.
Still think so down, you're gonna drop it. Thank you.
Thank you.
Egg open.
Thank you very much.
Wow, mm, oh la la.
<laughs> Enjoy.
Ja padam ze zmęczenia. Jeszcze do tego procenty. Tak się najadłam i jeszcze mam na deser tutaj e, lody e, kokosowe, więc smakujemy. Can I ask you to, can you ask you for assistance?
What? What, you want me to put it in your mouth?
Yes, please. Mm.
Better than soft serve.
Better than what?
Soft serve, that other place. Soft Serve Society? The one that you wanted to go for the drink?
Yeah. I think I agree.
How is the food?
Amazing. And experience even better.